A, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Gdzie idziesz?
Go tak mai, finish work with you.
Yeah, good. Good luck.
<laughs>
<laughs> Właśnie się pytam, gdzie jedzie.
I take the you motorbike.
Sina mówi, że skończyła pracować dla mnie, ma tego dość. Wyjeżdża. A tak naprawdę to jedzie znowu do mamy.
Go and take from sister, okay?
Okej. Jedzie znowu do mamy, bo oczywiście tam dużo rzeczy zostało zapomnianych, no, które mi są potrzebne.
Oh, what time you sleep?
Na przykład noża mojego, przez to krojenie.
Hey, what time you stop live?
Kurczę, no właśnie, gdzieś o piątej poszedłem spać, jest dziewiąta, no ale dobra. Nieważne. Bardzo się cieszę, dziękuję za live, dziękuję za pomoc, wsparcie. Co ja mówiłem? A, że jedzie, bo mnóstwo rzeczy zapomniała. Mnóstwo rzeczy.
So,
No co, okej. Myślę teraz o tych gołąbkach. Może gołąbki też dołożę, a przynajmniej jako special od czasu do czasu. Dobrze, w każdym bądź razie e, jedź i wracaj. Go and come back.
<laughs> yeah.
I need you really, we have lots of to do, okay?
Okay. Okay.
No dobrze. Bye bye.
Bye bye. Bye, I want to talk with you.
Bye bye. A, okej, dobra. No, do, no dobra, no to chcę coś powiedzieć. O, jedzie. Czołgista. Powoli. Jest. No dobrze, a my dzisiaj kończymy, bo ja i tak mm, czekam na przelew oczywiście. Także kończymy, co mamy kończyć.
Bye bye.
Lekkie, tak, bye bye. Lekkie takie. No nie pojedzie. No tu jakieś, wiadomo, nie, z zewnątrz coś, no to, to do przodu. Co trzeba zrobić, to trzeba zrobić. A też jedzie, bo jedną, jedno pudełko ziół mi zginęło. I to takich właśnie ważnych.
I thought
No to było szybko, no. Znowu czegoś zapomniałem. A mówią, że, a mówią, że ja mam demencję. No to szybciutko było. <laughs> A. Także jak nie znajdzie tego pudełka z ziołami, które mi są potrzebne, to nie wiem, no. To nie wiem, tam ktoś prosił o, o zioła, że mógłby mi wysłać.
so.
Także jak coś, to będę musiał jednak przeprosić, bo napisałem, że nie dziękuję. Bo mam, ale zobaczymy, jak przyjedzie. Bye bye. Dobrze, pozdrawiam, nie przedłużam.
So,
Ej, no i co?
what you doing?
Burdello. Wszędzie burdello. A nic. Hamburgery teraz będą robione. I Meatballsy, czyli tak zwane kulki mięsne do, do, tych, do tych klusek, jednego z makaronów, które będziemy też serwować. Potem niestety nie znalazłem pewnych ziół, które miałem. Także nie wiem, I don't know where is the spices. I really don't know. <laughs> Okej, no nic, no to najwyżej dokupię. Chodzi mi o prowansalskie akurat. Także dokupię tam paczkę małą jakąś, bo to będzie szybko. A dużą paczkę zamówię z hurtowni, jak będę zamawiał pojutrze, jak dojdą pieniążki. I no i mam nadzieję, że jak dojdą pieniążki, czyli pojutrze, pojadę też po piec. No. Pojadę po piec. No i pojutrze, poczekaj, pojutrze zaczynamy tak naprawdę. Te wszędobylskie muchy wszędzie. Skądś się nabrało. Jest dość wilgotno, dlatego teraz mają baby boom tak zwany.
One, two, three.
Już?
Yeah.
Już można? No. A! Sina przywiozła mi, bo Sina już była właśnie tak mało.
Tak mao, yeah.
And she bring me my... Bo, znaczy przyniosła, bo zobaczcie, te noże są dla mnie za małe.
So you want the knife you?
Jak ja, to ja sobie... E?
You want the knife you?
Jest.
Okay, bye.
Pro... Jest już?
Yeah.
I teraz zobaczcie, teraz sobie trzymam za ten, a wtedy jakoś takie te rączki były małe, ja nie wiem, pod Chińczyka czy pod kogoś. A teraz jest tak jak trzeba.
The both cooking.
No i teraz tak. No to może w chwilę opowiem, jak ja robię te, te meatballsy swoje. No czyli mielę, mielę dwa razy mięso. I na hamburgery, i na meatballsy mielę dwa razy, żeby chrząstki nie było. Bo przyjedzie książulo, zobaczy chrząstkę w środku, poczuje i koniec. Ja, ja jestem zniszczony wtedy. I po mnie. Więc zawsze dwa razy. Czy hamburgery, czy te. No i oczywiście hamburgery to tam dodaję cebuli. Po staropol... tak. No nie, to teraz bym przesadził. Ale taki po staromodnie. Dodaję cebuli, sól, pieprz. To wszystko. A meatballsy dodaję właśnie prowansalskie. Jak nie ma, to można zastąpić jakimś tam, wiadomo, tymiankiem, trochę bazylii, trochę czegoś. I dodaję też świeżego Ja wiem, wszędzie jest jeszcze cały czas chaos, a zostały świeżego yy, natki pietruszki. Świeżej. Oczywiście posiekane i tak dalej.
I think the give with the old lighter more. The nice.
Yeah, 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 okej. Finish and...
Nang chó.
No i co? I mielimy. Ja nie wiem, czy powiedziałem już, czy nie powiedziałem, tak czy inaczej ja dodaję też cebuli. Teraz, że to będą pulpety wołowe, ale chyba mówiłem, że dwa razy mielę i tak dalej. Oj!
Ôi.
Ja wiem, ktoś mi powie, ja to mam wszystko, ale nie zakładam nawet. Bo nie trzeba, ja tak kroję, żeby były dłuższe e, te paski mięsa, że nie muszę nic, wkładam ręką, nigdzie nie popycham. Samo wciąga, maszyna profesjonalna, także przydatna. Jeszcze raz powtarzam, jak zmielę raz, mielę drugi raz, żeby chrząstka się książulo nie trafiła. I co? I mięso na pulpety marynuję. Widać mnie?
Mm.
Mięso, e, mięso, mówię, mięso na pulpety marynuję. I tak przez parę godzin w lodówce sobie będzie zamarynowane. A hamburgery to w sumie od razu można robić. Ale najpierw trzeba będzie troszkę jeszcze to posprzątać i wtedy, więc niech sobie poleżą też w lodówce. Do hamburgerów jeszcze raz powtarzam. Sól, pieprz, cebula. Jedno jajko. Jedno jajko. Do pulpetów też jajeczko. Troszkę bułki tartej. Eee, to cebula już jest. Potem jeszcze siekam troszkę czosnku i przyprawy. No czyli oczywiście sól, pieprz prowansalski. Jeżeli nie ma prowansalskich, to, to jakaś tam można dodać, wiadomo, tymianek, bazylię. Najlepiej świeże. Tutaj tymianek świeży też można kupić. Ja akurat tymianek sam mam, ale już suszony. Ale muszę znaleźć te prowansalskie, a jak nie, to zaraz śmigam, czyli to wsadzam do lodówki i śmigam z Tiną do sklepu dokupić tych przypraw, ziół. Bo przyprawy wszystkie to mam, te zioła mi tutaj brakuje tylko. Trzeba zmieścić to.
Dobra. Bye bye.
Dobra.
See you.
Dobra.
One more time.
One more time. No teraz jest drugi, drugi, jak się mówi, drugie mielenie. Już jest, bo to i na pulpeciki, ale mówię, te chrząstki bardzo ważne, <laughs> żeby nie było. Już nie będę się powtarzał, wiecie, o kogo chodzi. Także drugi raz mielimy. I potem podzielę część na hamburgery, część na, część na pulpety. Pulpetów za dużo nie robię, zawsze mogę za tydzień dorobić. Teraz mówię, czasowo jestem ograniczony, więc hamburgery się robi szybko, pulpety trochę dłużej, bo to i sos trzeba wyrobić i tak dalej, i tak dalej, więc ja tego lepienia jest też więcej, więc troszkę mniej, ale jak zejdzie, to tylko dobry znak i trzeba robić nowe i tyle. Także tak to wygląda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No i co?
No i tak jak powiedziałem, jajeczko, pieprzu, tutaj świeżo mielony oczywiście, z kompot.
Đi. Ui.
Mm, dobrze.
Smell good, huh?
Sól. Oczywiście sól gruboziarnista, ta sama co wczoraj pokazywałem, ale nie ma problemu, bo to się wszystko rozpuści. To i tak idzie do lodówki na jakieś... To idzie na przynajmniej godzinę. Nie za dużo. Tutaj też nie za dużo. Potem wszystkie majonezy i tak dalej. I tak zawierają sól. No i co? Tyle co mam, to mam tymianek. Ok, trochę można dodać. No i co? I trzeba lecieć. We have to go to the shop to buy, because rain is coming, I see.
Yeah.
So we have to go quick, quick to buy... A... No muszę te prowansalskie dokupić, do tego szczególnie. To już jest gotowe, tylko zamieszać i poczekać.
Bye bye.
Bye bye. No, jak widzicie, już jest wymieszane. Czeka folia zaraz tu. Tutaj jest też wymieszane. Już posiekany czosnek też jest dodany, zioła. I no oczywiście natka pietruszki. Także zawijamy. Zaraz pokażę. No dobrze, zawinięte, teraz mi się okno odbija tutaj. <laughs> A, no. <laughs> Natka pietruszki ja lubię bardzo. Dużo witaminy C. I w ogóle jakieś ten... Teraz mam odbicia. No dobrze, no jako tako ogarniam teraz kuchnię, bo zaraz będzie już maszyna. Teraz trzeba pomyć, wyparzyć te wszystkie No te części oczywiście. Ogóry już małosolne. Kapusta odgazowana. No powoli. Znaczy trzeba szybko, ale powoli. No. <laughs> Szybko, ale powoli. No zresztą, co będzie, to będzie. Zaraz muszę wsiąść też na internet i... O, tutaj pokażę, jest mały. Gdzie on jest? Dzień dobry. Dzień dobry. Nic nie dam do jedzenia w życiu. Skończyło się. Oszukany jakiś z Chin. Podróba. Yy. O czym to ja? A, że siadam do komputera, poszukam tych pieców. Może faktycznie gdzieś indziej znajdę. Nie no, ja tam kilka innych widziałem, ale wszystkie takie niepraktyczne w sensie...
Dzień dobry. <laughs>
Kto to jest? Jakuba czy Bart- Bartłomiej? Oczko mu coś.
Problem eye.
No, ale już kupiliśmy leki. You buy the medicine, right?
Yeah.
Nie, co? Coś gdzieś mu wpadło, no tutaj w to mróży. Ale już kupiła Sina. E, no jak to ona mówi, medicine, nie? E, także, także wszystko będzie dobrze. Siadam na internet, potem chyba jadę odwieźć kotki. A z drugiej strony, jak mu coś z tym oczkiem, to może jednak zostawię, aż się podkuruje i pojadę któregoś dnia. No za, za niedługo. Dzisiaj jeszcze to zrobiłem, to wstawiam do lodówki na parę godzin. Z tym nie, pro-, nie ma problemu, bo i tak będę robił dopiero jutro to sos i tak dalej. To jeszcze chyba ukręcę dzisiaj. Zresztą czym dłużej, tym lepiej, jak się przegryzie. Znaczy dłużej, no tam powiedzmy do dwudziestu czterech godzin to nie ma problemu. Mam do rozbicia schaby, yy, także jest tego trochę. Będę rozbijał schaby. No i tu trzeba uporządzić znowu w koło to samo, czyli zmywanie, sprzątanie, brudzenie, zmywanie, sprzątanie, brudzenie.
I need one plate, please.
Plate. No dobrze, nie przeszkadzam. No dobrze. Witam.
Witam.
Witam, witam. My jedziemy. Trzeba jechać. Where are we going? For the lucky?
I don't know. Beautiful.
No, but you said something about the lucky.
Buy Porter.
A, dobra. A, bo się okazało, że... No cóż, no trzeba powiedzieć, że w nocy widzimy, a szczególnie wczoraj, bo jeszcze sobie na ćmika wyszedłem. No muszę palcem pokazać. E, no co widziałem? No dużą mysz, no szczura. No. Jadę jakąś łapkę złapać. Dzisiaj to czyścimy też. Mówię, tam już tyle co przygotowałem, to przygotowałem. Popatrzyłem trochę na internecie. Teraz jedziemy kupić łapkę. Mam nadzieję, że się złapie. O, Sina mnie tu chce przejechać.
W biegu, to nie powinien się nazywać kanał palmowy, tylko kanał w biegu, czy jakoś tak? Dobra, lecimy, pozdrawiam. Tak przy okazji, bo już jest, bo już jest blisko. To byłem u zaprzyjaźnionej pani, co sprzedaje gaz i takie wszystkie kuchenki, nie kuchenki. Bo potrzebny mi jest... No takie coś mi jest potrzebne. O, już pokazuję. Nie wiem, czy widać, że z jednej butli mam na dwie kuchenki idzie. O, takie coś. Trzy dolary takie coś kosztuje. Bo mam dwie kuchenki, ale nie ma miejsca na drugą butlę. Więc tutaj by się przydał ktoś, kto pali dużo fajek. <laughs> Więc takie coś moim zdaniem będzie idealne. A to wcześniej pamiętacie, że pokazywałem tutaj mieszkanie. Cały, które to było? To chyba, tak, to. To takie usyfione w środku. No i wtedy bym z jednej butli, mam na nią miejsce, schowana jest pięknie, ładnie wygląda. I będzie dobrze, no tam parę dolarów wyjdzie. Jeszcze te zawleczki, takie te opaski, czy tam jak to się mówi, opaski. Pozamawiałem osiem sztuk, niech sobie będą, żeby to wszystko dobrze pomontować. Lecimy dalej. Łapkę kupić na... <laughs> No i dzień dobry, taki nieuczesany.
Huh? Oh, oh, oh.
Sina chce zjeść coś, także zaraz zobaczymy, co Sina zje. Lecimy po tą łapkę. Powiedziałem pani od gazu, żeby przyjechała za godzinkę, bo tyle powinno nam zejść. Nawet po osiedlu, ale zejdzie. No i tyle, no. I sprzątamy. I łapiemy też na, na te, na łapki. Ja nie wiem, jak to się powinno, jak to było? Na pułapki. <laughs> Pozdrawiam.
<laughs> Coming food. You want?
Nie, dziękuję.
Megalo, same same you order.
Yeah, Mikalo, makalo, but thank you.
<laughs>
Dobra, Sina pojadła, płaci, ale tu mnie coś zastanawia. Po co to jest, żeby z kosza coś wybierać, czy ja? Nie rozumiem. Taki wiatrak wielki mają. No dobrze, także lecimy dalej. Okej, okej. Okej, okej. A ktoś mi się pytał o czereśnie któregoś razu. siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć za kilogram. Czyli to jest prawie dziesięć dolarów taka paczuszka. A idź to, cholera.
cztery osiemdziesiąt. Jakaś przecena, ale gdzie to jest za kilo, to nie widzę. No to jest za pięćset gram, pół kilo, czyli dychę za kilogram winogron zielonych. No, no, no. Nie dla psa. No dobrze. Gwarek sobie gaworzy po swojemu. No ja muszę robić schaboszczaki. Porządne. Nie byle jakie. No dobrze, do dzieła. Pozdrawiam.
Nice, huh? Today too much burger.
No sam.
Ôi, no power, massage a little bit.
Dobrze, ja powiem, chyba mówiłem, ale przypomnę w razie czego. Ja rozbijam schaby na grube, bo tylko tak odrobinkę. Dlaczego? Dlatego, żeby kiedy przyjdzie klient, szybko się rozmroziły i wtedy dobijam do końca. I wtedy przygotowywuję. Wtedy panieruję na patelnię i podaję. No niestety nie ma takiego ruchu, żeby można było to robić cały czas na bieżąco. Wiadomo, te temperatury tutaj są jakie są. Często się otwiera lodówki. Jeszcze raz powtarzam, że mrożenie to jest naj, jakby to powiedzieć, najbezpieczniejsza forma y, konserwacji. Zamiast używania jakichś y, chemikali i tak dalej, to to jest naj, taka najbezpieczniejsza. Wiadomo, że to jest mrożone, oczywiście tam Gordon Ramsay i inni ugryzą coś i mówi, to jest mrożone e, i już w ogóle odsuwa talerz. No to jest wszystko show, robione show w telewizji, ludzie to oglądają, sprzedaje się i bardzo dobrze. I niech tak sobie będzie. No ale ja pokazuję, jak robię ja tutaj u siebie. I tyle. Do zobaczenia, już nie chcę, bo będę... Because I'm gonna make it too much noise, so...
<laughs> Noise. Okay.
Już, już mam y, tego, <laughs> jak to się mówi, bo dawno nie robiłem, to już mam...
Maybe I can help you.
Pęcherz się zrobił, no. A już nie wspomnę o tym, że muszę większy kupić, bo to, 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 to nie wiem, do czego to jest.
Dobra. Tak, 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 tak.
Tak, tak.
Tak.
Tak, tak. Pa, pa.
Bye bye, bye.
No dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I want the food.
Poczekaj. Muszę się pochwalić jeszcze raz, bo jestem... No.
After tomorrow we open, huh?
Yeah.
I want the food here.
No co, byliśmy?
Yeah.
Wait, wait, I, I explain in Polish. Co, byliśmy w sklepie? No jakimś takim Że ten, ja chciałem kupić jakieś trutkę, wysypać na noc, zamknąć kocy na, e, mówię kocy, koty na dwa trzy dni w domu, nie wypuszczać i niech się ten gdzieś dzia...
បង អើយ
Ale nadepnąłem na coś. Zobaczcie, co jeszcze tu mam. Co to za jakieś... Co?
ចាបងអរគុណចាបង
I... No i chciałem to wysypać jakieś tam coś. Ale Sina nie, bo koty zjedzą i koniec będzie.
ចា Be careful.
Ja mówię, ale koty zamkniemy. Ale nie, bo będą inne koty. Zjedzą. Na przykład Romeo. No ja mówię, no dobra, no to albo Romeo, albo w ogóle, albo nie wiem, to może schronisko otworzyć zamiast knajpki, nie? A no już nie wspomnę o tym, że w ogóle cały dzień bez gimbala. <laughs> Bo zapomniałem. Nie mam czasu, jest po prostu urwanie. Kruca bomba, mało czasu, no. No i dobra, Sina, to mówię, dobra, to chociaż takie coś kupmy, taką żel, te, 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 te kleje takie, nie? Mówię, nawet jak się kotek jakiś złapie, no to przecież nie umrze, tylko <laughs> będzie sobie biegał z tym przyczepionym do nogi czymś, no. No bo coś trzeba zrobić.
Okay. Okay. You okay?
Ciu, no nadepnąłem na jakiś... Kto to, co to, co to tam było? Czy jakieś są... <laughs> No coś było, no to trzeba inżyniera znowu wołać. I niech to tam jakiś chyba było właśnie banerek, nie? Że tu stał, tu, bo tu widzę jakąś... Dobra, nie pokazuj palcem również. No dobra, to wyklejamy to jakoś wieczorem. No i oby się złapał. Eee, no tam u sąsiada też widziałem przebiegało. No tam, gdzie są ludzie, no to będą takie rzeczy. Trzeba zachować po prostu czystość. No jeżeli gościu nie sprząta i... No to... to...
Be careful with three. They help you.
Okej, okej. No to zawsze będzie jakieś coś, no. Także przed chwilą wchodził. Sina, what you tell to the bong?
No, I ask Bong, I put this one and home brother. Yeah, sell.
Ona się jeszcze tłumaczy, że my położymy w ogóle te, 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 te żelki, nie? No ale gościu ma widać tam wykopane i ten. No dobra, jakoś trzeba go będzie przeżyć i, i ten, i coś z tym zrobić. Już dzisiaj nie, bo idzie deszcz. Idzie deszcz i to na, dosłownie za dziesięć minut, jak wi- widzicie wiatr, to znaczy, że zaraz pada. Najczęściej, no. Więc przyjdzie wieczór, to jeszcze raz to położymy. To położymy i miejmy nadzieję, że się jakiś złapie. No i wtedy oczywiście humanitarnie do schroniska go oddamy i niech sobie tam już z nim dają radę. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. E, jeszcze nawet nie zdążyłem, miałem usiąść do internetu, jeszcze nie zdążyłem. Zaraz będę składał film, więc potrwa to chwilę. Potem popatrzę ogłoszenia. E, jeszcze raz, a, no bo przecież mówiłem, że i tak muszę poczekać na przelew ten dwa trzy dni.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za live, dziękuję za komentarze. Do zobaczenia jutro. Jeszcze tutaj przebiteczka. Pozdrawiam.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.